I cześć! Kolejna z nowych puszek. Tym razem do otwarcia wpada dzisiaj Paldea Partners Tin Skeledirge EX. No, bardzo fajny jest ten arcik, taki mocno ognisty. Więc mam nadzieję, że z racji, że ten art i ta pucha jest taka ognista, to że poleci ogień dzisiaj z Obsidian Flamesów, bo obstawiam, że są te same boostery, tak jak w poprzedniej puszce z tej serii, więc bo zazwyczaj się tak zawsze trzymają. No rzadko kiedy bywa, że w starszych setach chyba, że są całkiem inne boostery w puchach z tego samego zestawu, więc nie spodziewam się tu nic innego jak tego samego, ale zobaczcie, jaki piękny, mieniący się gwiazdeczkami jest ten arcik. Super jest ta promka, dlatego cieszę się, że ją tutaj dzisiaj zdobywam. No i polecam Wam, jeżeli jesteście zagorzałymi zbieraczami promek. No ja też chyba takim <laughs> jestem, więc jak najbardziej musiałem taką promkę zdobyć. A skąd indziej niż jak z takiego właśnie zestawu. Więc co w środku? Nie myliłem się. Dwa Obsidian Flamesy, Scarlet and Violet and Astral Radiance. No i super. Więc zacznę sobie właśnie... A nie, dzisiaj polecimy inaczej. Dzisiaj zaczniemy od podstawki Scarlet and Violeta. Wpleciemy potem trochę starszego setu i zobaczymy, czy się pomylę w przekładaniu kart, czy się nie pomylę. No. Bo to takie... O, patrzcie, jak się booster <laughs> rozwarstwił. Bo to takie trochę trolujące, jak się otwiera raz jedną erę, raz drugą. Różne rzeczy mogą się wtedy stać. Łapcie sobie kodzika, wpiszcie smacznego. No i zaczynamy od Wigleta i Graveyarda. No a za oknem już powoli puka do nas 151, bo w tym miesiącu ma swoją premierę, jak się nie mylę. Penny, Graveyard i Houndstone. No tutaj nie było nic w tej podstawce. No dobra. No ale jeszcze mamy 3 boostery, więc tak mam nadzieję, że tutaj coś małego będzie, a Obsidian nas po prostu porazi ogniem, <laughs> który jest takim ognistym setem i otwieramy ognistą puszkę. No patrzcie, znowu ten booster tak dziwnie się po prostu otwiera. No nie wiem, dziwne, dziwne te boostery dzisiaj, te folie takie mocno delikatne. I tak, tutaj nie pomylę się i przełożę 4 karty.
Bo gadam, gadam, a nie patrzę, co otwieram. No ale dobrze. Purugly, Azelf, Switch Card, Magnemite, Raltsik, Sneaselek. No pamiętam dobrze te arty, przecież nie tak dawno był ten set. Shieldon i Kleavor. Nie ma nic, więc dobra. Obsidian, w tobie cała nadzieja. <laughs> No, musisz dać czadu. Skoro twoi poprzednicy, poprzednie sety nie dali rady, to ty musisz dać radę za nich. No i tutaj też nie przekładamy i mamy Buizelka, Bounsweeta, Magnemite'a, Larvestę. O Boże, a jak fajny jest ten art. Taki naprawdę mistyczny. Lycanroc i księżyc nad lasem. No, super, cieszę się, że go trafiłem, bo nie miałem go. Przynajmniej nie kojarzę, żebym go miał. No, czarka nie będzie i Thundurus. Kurde, <laughs> boję się otwierać tego ostatniego boostera, naprawdę. No to może nie otwieram i kończymy. <laughs> Żartowałem. No trzeba otworzyć. Ale kurde, naprawdę się boję, że tutaj też może nic nie być. Wtedy byłaby to <laughs> bardzo smutna pucha. Naprawdę. Naprawdę. No, a też ostatnio miałem naprawdę dużo trafień, więc kurde, nie chcę się nawet otworzyć. Więc boję się, że po prostu moje szczęście się skończyło. Czy tak będzie? Już za parę sekund się dowiemy. Ła, boję się. Trzymajcie kciuki. Cryogonal. Togepi. No, robi się miło. Fajne arciki, fajne malutkie poki. Więc mam nadzieję, że to zwiastuje dobre zakończenie tego odcinka. Paldeański Clodsire, Gumshoos i jest Pidgeotto. Nie miałem tego arta, a jest naprawdę bardzo, bardzo ładny. No jest super, taki na skrzynce na listy siedzący Pidgeotto, więc Jezu, jest jakikolwiek traf. Cieszę się. No i Darkrai Holo na koniec. Ale kurde, jest chociaż ten Pidgeotto, ratuje honor w ogóle, że trafień obsydianów. No, nie zawsze się zbija kokosy, ale dobrze, że <laughs> nie wychodzę z tego w tym odcinku z pustymi rękami, więc podsumowując, jest ta wspaniała promka Skeledirge, no i ten Pidgeotto, taki mały arcik, bardzo fajny. Dzięki, jak Wam się podobało, zostawcie lajka, subskrybujcie, żeby oglądać w przyszłości. No i dzięki, cześć!